E, witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wrót Arkany. No dobrze, jako że nie mam żadnych zadań, jako... Kurde, <laughs> nie potrafię odcinka zacząć. Jako że nie mam żadnych zadań w dzienniku, nie pamiętam też, żeby były jakieś zadania przed usunięciem zadań z dziennika. A, więc chyba jedyne, co nam zostało tak naprawdę, nie no, jest jeszcze możliwość zada- takie zadanie, żeby zabić to driadę, ale jako że ja tej driady zabijać nie chcę, to nie będę tego zadania wykonywał po prostu. Nawet nie wiem, czy taka możliwość, czy ten quest jest jeszcze aktywny, ale to w sumie jest nieistotne. Um, no to co? Dzisiaj lecimy chyba dalej z fabułą, tak? Bo tylko fabułę mamy do, tak naprawdę do wyboru. Pomiędzy zadaniami a zadaniami to tylko te zadania fabularne są możliwe. No więc jedziemy. Zwiększyłem sobie trochę zwinność mojej postaci, dlatego mam dwieście dziewiętnaście sawarów, miałem wcześniej trzysta dziewięć. Ale teraz jak tak patrzę, kasę nie jest aż tak trudno zdobyć, więc w sumie mogę trochę się podszkolić w tych umiejętnościach. A zwinność jak najbardziej mi się przyda, bo unikanie ataków jest dobre, bardzo dobre. Zwłaszcza że jestem taką osobą, która no te unikanie i ogólnie zwinność stawia raczej na pierwszym. God fucking damn it, to mnie tak denerwuje, że jak się najedzie kursorem w Windowsie siedem na przycisk, to się pulpit pokazuje. Znowu będę musiał to w montażu wycinać. I straciłem wątek, bo się wnerwiłem na system. Kuźwa. Dobra, dobra, dobra. Bo jeżeli ja już tutaj w tym stadium odcinka już mam dość, to nie dociągnę do końca, jak tak będę się denerwował. Jeszcze się napiję kawy, zobaczymy, czy z Krelionem mogę pogadać, bo ponoć jest błąd. O, jeśli chodzi o zdobycie części medalionu od Kreliona, ponoć jest błąd. Więc jeżeli będzie ten błąd, to będę musiał napisać do autora i coś tam ogarniać. Ale jak na razie zobaczymy, czy mi to wyskoczy, bo jak mi nie wyskoczy, znaczy nie wyskoczy, no. Jeżeli Krelion nic mi nie powie, to będzie lipa, ale jeżeli powie, to będzie git, więc chwilka. Mhm. Łyk kawki dobry jest, zwłaszcza o piętnastej rano. <laughs> Jedziemy z Krelionem. Znowu do mnie przybywasz. A ty zapewne wiesz po co. Przejdę od razu do rzeczy. Potrzebuję twojej części amuletu odrodzenia. Czemu miałbym ci ją dać? Bo przysyła mnie, bo przysyła mnie po nią królowa elfów, Lavadriel. Ostatnimi czasy nie mamy tak dobrych kontaktów z elfami. Starczy spojrzeć na most łączący nasze siedziby. Nasi wojownicy i łowcy nieraz próbowali przegonić stąd trola. Bez rezultatu. A elfowie? Żaden się nie pokwapił, by nam pomóc. Żaden z nich od dawna tu się nie pojawia. Co mam w takim razie zrobić, żebyś mi pomógł? Ty pomóż Azarianom, szykują kolejną nagonkę na trola, może tym razem się uda. Jeśli tego dokonasz, droga stąd do elfów będzie znacznie bliższa niż przez Scylię. Pójdziesz wtedy do Kiriath Laden. Poprosisz królową o mały podarek dla mnie w dowód wdzięczności. Jaki podarek? Ona będzie wiedziała. Dobrze, zatem biorę się do roboty.
Mhm. Krelion nie chce mi oddać swojej części amuletu odrodzenia. Chce, żebym najpierw pomógł Azarianom w zabiciu trolla. Później mogę, muszę poprosić królową Ravadril o mały podarek dla maga w zamian za amulet. Czyli tak, jednak racja, Bóg z trollem się sprawdził, czyli e, mam teraz dwie możliwości. Pogrzebanie w plikach gry, jako że te pliki gry i tak mam już otwarte, znaczy rozpakowane, bo musiałem sobie, prawda, naprawić grę, żeby móc dalej rozgrywać zagrajmy. Dlaczego? No bo oczywiście wyskakiwał mi ten błąd wczyt- z wczytywaniem gry, a jako że chciałem wywalić tego moda, to musiałem, nic innego nie mogłem zrobić, jak tylko po prostu rozpakować pliki gry, wrzucić te oryginalne pliki i tylko zostawić to, co trzeba było zostawić z moda. Więc tak, ja teraz to, co zrobię, to tak mi się wydaje, że ten, te zadanie jest włączane na pewien przełącznik, znaczy, a może inaczej, nie będę grzebał w grze. Nie będę grzebał w tej grze, żeby nie było, że ja cheatuję, zaraz dodaję sobie przedmioty i tak dalej, bo pewnie jakieś tam osoby mi to powiedzą. Więc e, zrobimy tak. Ja najpierw pójdę do tej drugiej osoby, do tego pustelnika. On ma tam chyba siedzibę za cmentarzyskiem. Mm, za Gildią Magów jest takie cmentarzysko. Tam jak się dalej idzie, to chyba to jest droga do pustelnika. A więc to, co ja teraz zrobię, to idę do tego pustelnika. Nie wiem, czy długo mi zajmie, za, nie wiem, przekonanie go do tego, czy, mu od, czy mi odda ten amulet, czy nie. W każdym bądź razie, tego Kreliona załatwimy w następnym odcinku, jak autor mi pomoże. No dobra, także yy, za chwilę wracam, jak tylko ogarnę tą sprawę. Ludzie, um, hmm, jestem na tym cmentarzysku i tak się zastanawiam, czy to, co tutaj łazi, to jest element questa, czy to jest jakiś potwór, który po prostu tutaj z dupy się pojawi, żeby mi utrudnić życie. Więc może ja z nim zawalczę, zobaczę, co to jest. Tylko najpierw zapiszę grę, żeby się nie zdziwić później, co to jest. Szkielety wojowniki, okej, no to tutaj jakąś krwawą tą, tutaj jakiś potem ogłuszający cios, powiedzmy, do tych wojowników, bo wojownicy, myślę, są najsilniejsi. Najciężej ich będzie tutaj ogarnąć. Patrzcie, teraz tak sobie walczę i się zastanawiam, jakim cudem zombie może mieć krwawienie. Zombie to jest umarlak, tak? Więc raczej rany cięte nie powinny mu zadawać żadnych obrażeń, przynajmniej z tego, co ja wiem o zombie, to raczej, nie wiem, krwawienie to nie jest jakaś rana, która może zombie zabić, bo zombie to jest chyba jedyny sposób, żeby zabić zombie, to jest, no nie wiem, a odcięcie mu głowy, czy rozwalenie mu głowy, więc jakby tutaj troszeczkę nie widzę logiki w tym działaniu. O, come on. Doda... Naprawdę musiały być dodane potwory w tym momencie. Kuźwa.
Okej, okej, będziemy uciekać w takim razie. Kuźwa, ogólno, ogólno, to śmiesznie, śmie... Nie, nie śmiesznie, bo będę musiał z nim walczyć, fuck! A, dokończając, zombie raczej nie da się zabić poprzez krwawienie, żeby nie było. Jakby była w razie apokalipsa zombie i chcielibyście, nie wiem, podziabać go tasakiem czy zabić dzidą, to nie tędy droga, bo to głowę trzeba odciąć. Przynajmniej w tych filmach o zombie, które ja oglądałem. To chyba tylko taka jest możliwość, ale nie wiem, no to różne, różne przesłania mówią różnie, także może ja mam, nie mam racji, no. Cóż, ale tak jak myślę, chyba to jest prawda to, co ja myślę, czyli że trzeba mu rozwalić głowę. Dobra, ja przewinę wam tę walkę, bo gadam za dużo, a robię za mało w tym odcinku, także chwila. Aha, jeszcze jedna uwaga, zombie tak by the way to się pisze przez... pisze się z O M B I E chyba, a nie zombie. No ale tak jak mówiłem, może ja się gówno znam po prostu i dlatego tutaj mam takie dziwne uwagi i, i tak naprawdę to wszystko pasuje. Cóż! Może tylko moja paranoja lekka, no nie wiem, nie wiem. O kurna, dobra. Ja robię tutaj cięcie, muszę sobie pozbierać te rośliny, bo normalnie aż mnie rwie. A, tutaj mnie zaraz będzie chciał goblin oprawić, więc może po prostu go ominę. A, te szkielety to są tak naprawdę... Ciekawe, co to są te czarne duchy. E, dobra, jak będę na miejscu albo coś się ciekawego stanie podczas podróży, to wam włączę nagrywanie i zobaczycie to, bo jak na razie chyba nie widzę, nie widzę sensu, żebyśmy przechodzili przez te lokacje wszyscy. No, bo to jest nudne, także zaraz wracam. Jestem z powrotem. <clears throat> Ten pustelnik mieszka w miejscu, które wcześniej było zamknięte, jak tutaj chodziłem, bo chciałem sobie sprawdzić, co jest za tym cmentarzem. Łaziłem, łaziłem e, i natrafiłem na tą chatkę, ale wcześniej nie mogłem do niej wejść, była zamknięta z niewiadomego mi powodu. No pewnie dlatego, żebym wcześniej się z tym pustelnikiem nie spotkał, co chyba jest w miarę, myślę, logiczne. E, ten pustelnik dość komicznie wygląda, to jest taki łysol. E, mogę się tobie przyjrzeć, koleś, trochę bliżej? Popatrz na mnie. Popatrz mnie prosto w oczy. Umiesz patrzeć do przodu, czy możesz tylko na bok patrzeć? Stary, popatrz. Nie, on tylko chyba na boki potrafi chodzić. Pewnie animacji nie było i dlatego, no wiecie, do przodu chodzenia i do tyłu. <laughs> Żartuję, żartuję. A nie, jest animacja do góry, dobra, a jest w dół? Koleś, rusz się w dół. Stary, chcę zobaczyć twoją mordę piękną. Ja wiem, że umiesz na boki chodzić. Pójdź na dół na raz. A, a nie, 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 przepraszam. Zwracam honor, jest animacja, wszystko spoko, przepraszam, przepraszam. Zwracam honor, przepraszam bardzo. Dobra, zapiszmy sobie grę. I gadajmy z tym pustelnikiem. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie trochę za krótki, bo wiecie, gdybym mógł teraz iść do Kreliona I coś tam ogarnąć właśnie z nim, to by było dobrze. Ale jako że nie mam tej możliwości, to pewnie nie, nie będzie to dwadzieścia minut odcinka, tylko będzie mniej. No ale cóż, może jakoś w, w, tych, w tym harmonogramie kilkudniowym dogram odcinek i to będzie na przykład połowa odcinka, a druga połowa odcinka będzie wrzucona, jak już będę miał naprawionego save'a, że tak powiem. To się zobaczy jeszcze, gadamy z nim.
Goście! Goście w moim domu!
Witaj, starcze.
Nie jestem stary, tylko wiekowy! Niech cię ta broda nie zmyli! Nie pamiętam, kiedy ostatni raz ktoś się pokwapił odwiedzić pustelnika Borcha. Ale skoro tu jesteś, to zapewne ktoś cię przysyła. Czyż nie mam racji, młody człowieku?
W zasadzie tak. Przychodzę od królowej elfów, Lavadril.
I tak, zacna i piękna kobieta. <laughs> Tak, gdybym był parę lat młodszy. Ale chwileczkę, czemu cię tu przysłała?
Potrzebuję amuletu odrodzenia. Podobno masz jedną z trzech części.
Nie wierz we wszystko, co mówię, młody człowieku.
To znaczy, że królowa Ravadril kłamie? Nie masz części amuletu?
Um, w sumie mam, to znaczy, e, no, chwilowo gdzieś się zapodziała.
I ja, jak to zapodziała?
Żeby nie zgubić amuletu, nosiłem go cały czas przy sobie. Sprytne, nieprawdaż, młody człowieku?
Genialny pomysł, pustelniku.
Em, też tak sądzę. Tylko widzisz, em, codziennie chodzę po lesie i zbieram rośliny do moich cudnych wywarów na potencję, e, znaczy, no, e, na zdrowie. Pewnego słonecznego dnia, gdy schylałem się po purpurankę, oj, moje biedne, schorowane plecy! Ktoś młodszy mógłby mi przynieść te rośliny.
Możesz się streszczać, nie mam za wiele czasu.
Em, co to ja mówiłem? Em, a, ach, o plecach, ta, ta, tak, za młodu to.
Nie, nie, o purpurance, to znaczy o tym, gdzie jest część amuletu.
Ach, tak, no więc, em, schylałem się, gdy całe słońce zakryła jedna wielka chmura. Pomyślałem, no zbiera się na deszcz, bo mnie w kolanie łupie także, nie? Tylko że ta chmura zaczęła trzepotać skrzydłami. Dobre było to L S D wczoraj. Myślę sobie, chmury nie trzepoczą skrzydłami. A za chwilę chmura zionęła na mnie ogniem i przysmażyła mi brodę. Myślę sobie, chmury nie zieją ogniem.
Czy ty mówisz o smoku?
I tak! Spojrzałem w górę i go zobaczyłem. Był olbrzymi. Na szczęście mój szybki refleks ocalił mi życie. I zacząłem biec co sił, ale potykałem się o wystający korzeń drzewa.
I co, smok się nie dogonił?
Nie! Jestem od niego szybszy, pamiętaj.
Um, oczywiście, um, co w takim razie stało się z amuletem?
Z czym? A, a, amulet, e, tak. E, musiał mi wypaść z kieszeni, gdy się przewróciłem.
Nie szukałeś go później?
Nie, ten smok ciągle tam krąży, ale musi mieć gdzieś swoje legowisko.
A co mnie obchodzi legowisko smoka? Przybyłem po amulet.
No tak, tylko że smoki mają swoje skarbce, prawda?
Prawda?
No więc, jeśli znalazł mój amulet, to pewnie zabrał go do swojego legowiska.
To świetnie, czyli muszę złoić dupsko smokowi, żeby dostać amulet. Czemu akurat tobie królowa go dała? Ech.
Królowa Lawatryl wie, że u mnie jest bezpieczny. E, to znaczy był. Em, o to chodzi, żeby wróg go nie dostał w swoje ręce. No i co? Dostał? Nie! Więc wykonałem swoje zadanie.
Naprawdę świetnie się spisałeś. Muszę już iść zająć się bestią.
E, powodzenia, młodzieńcze. E, pozdrów ode mnie królowo, jak ją zobaczysz.
Okej. Mm, mhm. Moje pytanie brzmi, gdzie jest ten smok? Gdzie ja mogę tego smoka znaleźć? Amulet Kreliona. Eee... D, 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 d. Nie chce mi oddać swojej części. Chcę, żebym najpierw pomógł Azarianom w zabiciu trolla. Później muszę poprosić królową Lavadril o mały podarek dla maga w zamian za amulet. Słuchajcie, jeszcze spróbuję później do tej królowej pójść i zobaczyć, czy jednak może ten quest działa, ale to później zobaczę. Na razie może zajmijmy się tym smokiem, co? Borcha i smok. Pustelnik Borcha zgubił swoją część amuletu. Podejrzewa, że znajduje się w jaskini nieopodal jego chaty. Problem w tym, że jest to legowisko smoka. W jaskini nieopodal jego chaty, dobra. Będę musiał pokonać bestię, żeby spokojnie przeszukać jaskinię. O, shit. A możesz mnie jakoś stary uleczyć? Jak widzicie, no z życiem to u mnie jest gorzej niż słabo. Ale okej, spoko. Eee, to tak, jak już będę na miejscu, to do was wrócę, bo myślę, nie ma sensu za bardzo pokazywać wam, jak wracam z powrotem do magów, żeby się uleczyć. Później wracam tutaj z powrotem, żeby pokonać smoka, także ja do was wracam, jak już wszystko ogarnę i będziemy walczyć ze smokiem. Albo będziemy chodzić po jaskini, nie wiem, zobaczy się, także dajcie mi moment. Okej, jestem z powrotem. Już chciałem powiedzieć na start odcinka o ty kurwiu tarantula, ale powiem o ty kurwiu smok. No, ja nie mogę. No, mam w miarę, powiedziałbym, hmm, wymaksowane życie. Trochę musiałem użyć potionów, bo oczywiście Te szmaciarskie orły mnie musiały dorwać i z czterema orłami musiałem walczyć łącznie, tak z dwoma, dwoma grupami po, dwie, po dwa orły w jednej grupie. No dobra, ym, możemy najpierw przystąpić do negocjacji na przykład, a później do zabicia smoka? Hmm? No to chyba byłaby lepsza alternatywa niż od razu zapieprzanie takiego stworzenia, bo smok to chyba coś w miarę rzadkiego jest, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra. Cześć smoku. Nie, chyba to nie wchodzi w grę. A, jest. No dobra. O, pięćdziesiąt pięć mu skrwawienia wali. Jeszcze te! Elroar kuźwa unika ataków smoka. Tak, takiej gadziny wielkiej unika ataków, to panie. To banalne będzie. Gdyż. Nic jakiegoś specjalnie trudnego. Powiedziałbym, że serce smoka. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Dobrze, że to nie jest tak jak w Skyrim, że jak macie, wiesz, wiecie, kilka rzeczy smoka, zbierze się ze smoka, to już kuźwa bohater jest tak obciążony, że mało się nie zesra tam na miejscu, bo tak ciężko mu jest. No cóż, dobra, zobaczmy, co w tej skrzynce jest. trzydzieści pięć sawarów, no to powiedziałbym gówno nie skarbiec, ale dobra. E, doświadczenie plus sto. Zawsze na tak. Dziwne, że ten smok się zaląkł w takiej jaskini. Tutaj jest ten kryształ. A że ja jestem pażerny jak cholera, więc ja muszę ten kryształ zdobyć. Jak będę u pustelnika, to do was wracam, bo też droga do pustelnika jest nudna, monotonna i tak dalej. Nie ma sensu wam tego pokazywać, także zaraz wracam. Jestem przy domu pustelnika. No, Geret mi padł, bo oczywiście pokusiłem się o walkę z tą królową tarantulą i zatruła mnie, zatruła Elroara i Gereta. Elroara uleczyłem, no bo wiecie, główna postać i ogólnie koks. No ale Geret tam sobie kojfnął w międzyczasie, no bo oczywiście nie będę zużywał odtrutki ani purpuranki do odtruwania go, no bo po co? <laughs> Tak o niego dbam, to jest taki mój towarzysz. Towarzyszy nie szanuję, bo oni odchodzą i mają mnie w dupie po jakimś czasie, więc... <clears throat> Wiecie, ani im ekwipunku nie kupuję, ani ich nie leczę jakoś specjalnie. Jak padnie, to padnie, cóż. Cóż, jego sprawa. Cześć.
I pamiętaj, młodzieńcze, pozdrów królową!
No dobra, czyli już wróciłem do Borchi, tak? Do Borchy. Okej, czyli teraz jedyne co po mi pozostaje to sprawdzić, czy e, u Lavadril mogę, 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 mogę mm, ten podarek wziąć. Jeżeli nie, no to lipa. Jeżeli tak, no to jakoś to jeszcze pociągniemy. A, no i będzie dobrze, także ja zaraz wracam, jak będę już u elfów i będę gadał z królową.
Jakim sposobem znalazłaś się tu wcześniej niż ja? Magia, Leroarze, magia. No tak, musisz mnie tego nauczyć. Chciałabym, ale to wszystko się już skończyło, żebyśmy mogli wrócić do wspólnych, beztroskich chwil. Ja też. Nie martw się, uratuję tylko świat i zaraz wracam. Pospiesz się zatem, będę na ciebie czekała. Jeśli będę mogła ci jakoś pomóc, to daj znać. To tylko taki przerywnik chciałem zobaczyć, bo może ona by mówiła coś ciekawego. Jak on beztrosko to powiedział, słuchaj, słuchaj, żegnaj genia, świat się zmienia, tylko muszę świat uratować i super, i będzie generalnie super ekstra. Będziemy żyć długo i szczęśliwie, będziemy mieli dużo dzieci. Tak to mniej więcej wygląda, no. Ale podejrzewam, że to tak miało wyglądać, więc... O, hell, no tylko nie te gówna. Oj! Mogę jakoś uciec od tego dziadostwa. O, uciekłem. O, to jest plus, to jest plus, to jest plus. Dobra, jeszcze jedno cięcie, bo wiecie, jeszcze muszę do tej królowej zajść. I tak dalej, także zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, teraz jesteśmy u Lavadril. No i laska, powiedz mi, czy jak zabiłem trolla, to mi dasz ten podarunek dla Kreliona, czy jednak nie słyszałaś o tym, że zabiłem trolla? Hm? Na moście? No cóż, powiedz mi coś. Masz już obie części, Edan? Jeszcze nie. Krelion nie chce oddać swojej. Twierdzi, że stosunki między elfami a, Azariani a Azarianinami uległy ochłodzeniu i nie chce wyświadczyć nam przysługi za darmo. Mogłem się tego spodziewać, wredny stary mag. Powiedział, że będziesz wiedziała, czego oczekuje w zamian. Ten chciwiec się pier- chce pierścień gwiazd. Co to takiego? To jeden z najmocniejszych artefaktów, jakie można kupić w Akmaronie. Jest wart naprawdę sporo. Krelion dobrze wie, że jeden z tych pierścieni należy do mnie. Możesz mi go oddać? Chyba muszę, a z Krelionem policzę się później. Miał tylko przechować nasz amulet i oddać w razie niebezpieczeństwa. Chyba za bardzo przesiąkł Azarianinami. Szuka zysku tam, gdzie się tylko da. Zgadza się, nie zawsze był taki. Proszę, oto pierścień, tylko nie zgub go po drodze, Edan. Postaram się, królowo. Pierścień gwiazd. Jej! Czyli quest działa, czyli nie muszę się zdenerwować. Super! Fajerwerki normalnie, idealnie, fajerwerki z dupy. Jest! Kuźwa. Nie, naprawdę się cieszę, że nie muszę tutaj żadnych dziwnych akcji odwalać. Tylko po prostu na przykład mogę nagrać sobie dzisiaj ze dwa czy trzy odcinki z y, wrót i nie muszę czekać, bo coś tam się stało w grze. To jest... Dobrze, dobrze, że tutaj nic się, nic nie jest zepsute, to mi się podoba. A wiecie, co jest zepsute w tej grze? W jednym momencie szablacz, czyli to, co gówno, co przed chwilą chciało ze mną walczyć, potrafi się poruszać z taką prędkością, normalnie jakby miał jakiś silniczek motorowy w dupie. Naprawdę, porusza się dwa razy szybciej niż ja, więc nie sposób przed nim uciec, chociaż inne szablacze nie, nie biegają aż tak szybko. Nie wiem, czy to jest kuźwa kuzyn Usain Bolta, czy jak, no nie wiem, nie mam pojęcia, no ale ciekawe to jest. Tak by the way, mogę założyć ten, ten sobie, ten pierścień gwiazd. Plus pięć do wszystkich atrybutów. <gasps> Ale, ale, ale dlaczego? <laughs> Kurde. Gra w tym momencie tak pokazała tą swoją mroczniejszą stronę. To, że jest tak cholernie wredna. Zobaczcie, ten pierścień to jest coś, co dosłownie mi to by się przydało i to normalnie jak, jak nie wiem, no kurde, no tak by mi się przydało, ale nie, muszę to ten pierścień oddać. Chociaż on jest najlepszą rzeczą, jaką do tej pory widziałem z pierścieni. Muszę ją oddać, bo jeden mag odwaliło mu i se pomyślał, ha, ha, za to to musisz dać mi pierścień, chociaż to ja to, to nie, ten część amuletu nie jest moja, tylko miałem ją przechować, no. A ja mogę skopać dupę temu Krelionowi i wziąć amuletu, to też jest dobre wyjście. Fakt, Azarianie mnie znienawidzą, ale kuźwa, czy to nie prostsze? Jestem materialistą, tak, ale ten pierścień jest taki świetny, że chcę go mieć. Muszę go mieć. Eee, stary. Oddasz mi część amuletu grzecznie, tak? Tak? Rozumiesz? Rozumiesz, co ci mówię? Słuchaj, rozumiesz? Oddasz mi tą część amuletu, tak? I zachowam pierścień, tak? Tak. Sprawy nie było, ty, że niby przyjąłeś ten pierścień, a ja go ci niby oddałem. Okej? Okej. Bez walki, bez niczego. Okej? To jest, to jest ugodowa strona questa. Przyjmij ją, dobra? Załatwiłeś już wszystko, o co prosiłem? Troll z mostu jest już przeszłością. To dobra wiadomość dla Azarian. Teraz możemy znowu eksplorować jaskinię po wschodniej stronie rzeki. Królowa Lavadrill pozdrawia i przesyła ten oto pierścień. Eee, Elroar, ty jesteś kuźwa chyba kretynem albo kimś, nie wiem, ale ja bym tego pierścienia nie oddał. Ja bym skopał dupę temu magowi i uciekał. <laughs> To jest moje podejście. Jestem materialistą, ale to chyba byłoby dobre. Świetnie, jest dokładnie tak, jakiego chciałem. Lavadrill wie, co dobre. Co z moim amuletem? To weź go, mam nadzieję, że zrobisz z niego dobry użytek. Część amuletu odrodzenia. Dobra, lecim do Lavadrill, bo zobaczymy, co się dalej stanie. Mam już dwie części amuletu, tak? Została mi jeszcze jedna, więc super. Fajnie. Dobra, zaraz wracam. Dobrze, jestem z powrotem, więc królowo, moja kochana, mam dwie części amuletu, jestem koksem, prawda? Co prawda oddałem pierścień, który jest, przekracza swoją zajebistością wszystkie normy, no ale no to był na pewno mądry pomysł, na pewno. Tak by the way, to, że miała wcześniej ten pierścień, nie mogła mi go oddać na przykład, to, że jestem, nie wiem, zbawcą świata, to raczej by mi się przydał ten pierścień? No, widać elfy trochę na innych falach nadają, no cóż. Cześć, królowo. Masz już obie części, tak? Zdobyłem je, królowo. Doświadczenia plus dwieście. Cia, poziom kuźwa jest. Cieszę się, Dan, jesteśmy już blisko, ale jednocześnie bardzo daleko. Dlaczego? Dowiem się wreszcie, gdzie jest ostatnia część? Trzeci fragment amuletu znajduje się w Amar Aret.
Co? Wrzuciliście amulet do rezerwatu z bestiami? Nie lepiej było go oddać po prostu orkom? Sytuacja jest bardziej skomplikowana niż ci się wydaje. Po wojnie siły wroga rozpadły się lub rozproszyły, Zawar- zawarte rozejmy przez króla Kabala nijak się miały do układu elfów. Mimo że pomogliśmy Scylli po wojnie, rasa elfów nie dostała pomocy od ludzi. Niedobitki armii ciemnych elfów zostały zamknięte w rezerwacie, potraktowano jak, jak dzikie zwierzęta. Ale to ciemne elfy przywołały Iwaraza. Tak mówią ludzkie księgi? Zapiski z czasów wojen? To wasz punkt widzenia. A jaka jest wasza wersja? Orkowie bali się wojny z ludźmi, którzy stanowili największą nację w Akmaronie, dlatego też zaatakowali najpierw ciemne elfy. Tych było niewielu i plemiona orkowie bez, bez trudu mogły sobie ich porządkować. Elfowie władali wówczas magią silniejszą od niż szamani orków. Główną czarodziejką elfów była Loraven. Pod groźbą zabicia całego jej plemienia zmuszona była pomóc w, w przywołaniu Iwaraza. Później sprawy potoczyły się już błyskawicznie. Czyli ciemne elfy mają ostatni kawałek amuletu? Zgadza się. Musisz udać się do naszego króla, do waszego króla i poprosić o zgodę do wejścia do... o wejść... Zgodę na wejście do Amar Aret. Kuźwa! Mój język się plącze, nawet nie wiem czemu. Nic nie piłem przecież dzisiaj. <laughs> Żartuję. Domyślam się, że to nie będzie łatwe. Los ci sprzyja, Aidan, musi ci się udać. No, na Marii Elroarze, powodzenia. Jej, musimy króla zapytać, czy możemy wejść do rezerwatu i tam możemy w sumie szybko zginąć. Jej! Szał pał, super! Ale tym się zajmiemy w następnym odcinku, tak? I dzięki Bogu nie musiałem tego odcinka dzielić na dwa. To mnie cieszy. Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.